Rozdział dwunasty. Pan Wskrzeszający. Dochodzimy tu do rozdziału, którego temat jest przedmiotem gorących sporów. Czy zdarza się dziś jeszcze wskrzeszanie zmarłych, czy też nie? Przede wszystkim zwróćmy tu uwagę, że wskrzeszanie umarłych duchowo jest o wiele ważniejsze niż wskrzeszanie umarłych fizycznie. W Ewangelii Łukasza czytamy: Ten syn był mój umarły, a ożył. Zginął, a odnalazł się. Fakt nawrócenia, narodzenia na nowo, duchowego zmartwychwstania, nowego stworzenia jest ważniejszy niż sensacyjne dziś wskrzeszenie zmarłych. Jednakże stwierdzenie to nie jest odpowiedzią na pytanie, czy zdarza się dziś jeszcze wskrzeszanie umarłych. W Ewangelii Jana czytamy: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto wierzy we mnie, ten także dokonywać będzie uczynków, które ja czynię, i większe nad te czynić będzie, bo ja idę do Ojca. Rozdział czternasty, werset dwunasty. Te słowa stoją mocno jak skała i żaden krytyk nie może ich unieważnić albo zinterpretować fałszywie. W historii Kościoła i w historii misji zdarzają się czasem wypadki, że ludzie, którzy umarli, wracają do życia pod wpływem modlitwy wielu wiernych. We wszystkich tych przypadkach chodzi jednak o tych, którzy jeszcze nie zostali pogrzebani. Ponadto wiele jest wypadków, w których brak lekarskiego orzeczenia. Laik nie może odróżnić stanu kataleptycznego zesztywnienia od prawdziwej śmierci. Mimo to przytoczymy kilka przykładów. O Johnie Knox, szkockim reformatorze z tysiąc pięćset piątego roku, opowiada się, co następuje. Przyjacielem jego i żarliwym orędownikiem sprawy Bożej był pewien młody szlachcic. Współpracownik ten umarł i strata ta była nie do zastąpienia. Knox był odrętwiały z rozpaczy. Przez trzydzieści sześć godzin klęczał przy trumnie i prosił Boga, żeby zostawił mu tego współpracownika. Po trzydziestu sześciu godzinach w zwłoki wstąpiło życie. Dla niemal wszystkich profesorów uniwersyteckich jest to przykra historia, bo nie mogą w nią uwierzyć. A czy dla Boga może być coś niemożliwego? Czy Stwórca wszelkiego życia nie może zwrócić człowiekowi życia? Przed laty miałem sposobność odwiedzić w Madrasie brata Daniela. Historia jego opisana jest w książce pod tytułem Jezus na wszystkich kontynentach. W pracy taty Daniela, Daniel to nazwisko, i jego syna Jozuego Daniela, pewna dziewczyna, która umarła, została wzbudzona do życia. Gdy Jozue opowiedział to podczas przygotowawczych medytacji, wyzwano go od zielonoświątkowców. Czy człowiek jest zielonoświątkowcem, gdy zawierza Bogu i bierze go za jego słowo? Jeśli tak, to nie jest to wyzwisko, ale zaszczytny tytuł. Nawiasem mówiąc, długie życie spędzone na naśladowaniu Jezusa nauczyło mnie nieprzywiązywania wagi do religijnych etykietek.
Istnieją zielonoświątkowcy inspirowani przez Ducha Świętego i tacy, którzy inspirowani są przez diabła. To samo dotyczy luteran, metodystów, kalwinów, anglikanów, prezbiterianów i wszystkich innych wyznań. Przy wejściu do wieczności miarodajny będzie stan naszego serca, a nie przynależność do takiego czy innego kościoła. Wejścia do Królestwa Bożego nie zapewni nam świadectwo chrztu, dowód zapłacenia podatku kościelnego czy zaświadczenie o społecznym nastawieniu, ale tylko i wyłącznie narodzenie na nowo przez Ducha Świętego. Przenieśmy się jeszcze na teren innej misji. Odwiedziłem przed laty tereny, na których pracowała misja Biblia. Było to na Wybrzeżu Kości Słoniowej. Misjonarz Shali opowiedział mi o swoich doświadczeniach z plemieniem Guere. Pisałem o tym częściowo w mojej książce Imię Jezus ponad wszystkimi imionami. Tym, co nas interesuje w związku z tematem tego rodzaju, jest fakt, że w plemieniu Guere, które pierwotnie mordowało chrześcijan, również zdarzył się wypadek, że zmarły chrześcijanin powrócił do życia po modlitwie wierzących. Należy również wspomnieć o wyspie Timor, gdzie od sześćdziesiątego piątego roku rozwija się głęboko sięgający ruch przebudzeniowy. O zagadnieniu wskrzeszenia umarłych pisałem w mojej angielskiej książce pod tytułem The Victory of God, czyli Zwycięstwo Boga, oraz Uns Herr wirst du Frieden schaffen. Dasz nam, Panie, pokój. Dwuletnia dziewczynka zmarła w szpitalu i ciało wydano rodzicom, aby mogli ją pochować. Rodzice wezwali pewną kobietę z terenu, na którym panował ruch przebudzeniowy. Kobieta przybyła z dwudniowym opóźnieniem. Zwłoki dziewczynki były już z powodu tropikalnego upału w stanie początkowego rozkładu. Mimo to Pan wysłuchał modlitwy swojej służebnicy i wskrzesił dziecko. Opowiadał mi o tym biały misjonarz, który z obawy przed krytyką nie publikował swojej relacji. A teraz przykład, który wywoła znowu wiele krytycznych uwag ze strony racjonalistów i chrześcijan z imienia. Gdy prowadziłem pracę ewangelizacyjną w Chicago, usłyszałem o człowieku imieniem Otto Hunt. Pracował on w tej metropolii jako adwokat. Jest on wierzący i zarządzał jako skarbnik majątkiem Pacific Garden Mission. Misja ta pracowała wśród wykolejeńców wielkiego miasta, alkoholików i narkomanów. W związku z tym odsyłam czytelników do książki Lee Bryanta Come Fill the Cup, czyli Przyjdź, napełnij mój kubek. Doktor Hunt został w wieku sześćdziesięciu trzech lat przywieziony do szpitala w stanie beznadziejnym. Stracił tyle krwi, że lekarze nie chcieli się nim zająć. Przykryto go po prostu całunem i położono w kostnicy.
Hunt miał tam osobliwe przeżycie. Poczuł, jak jego duch czy dusza odłącza się od ciała. Usłyszał cudowne pienia anielskie i zdał sobie sprawę, że opuszcza ten ziemski padoł. Zaczął się modlić i nawiązał kontakt z Jezusem. Powiedział: Panie, nie znalazłem jeszcze następcy. Co stanie się z moją pracą? A Pan odrzekł: Dobrze, zgadzam się. Poślę cię z powrotem. Przechodząca przez kostnicę pielęgniarka zauważyła, że ten, którego uważano za zmarłego, porusza się pod całunem. Zbadano go więc ponownie. Odzyskał przytomność i zaczął szybko przychodzić do zdrowia. Jak dalece doktor Hunt powrócił do życia, świadczy fakt, że ożenił się z niemiecką dziewczyną. Było to jego pierwsze małżeństwo, która była młodsza od niego o trzydzieści pięć lat. Jako człowiek siedemdziesięciopięcioletni po raz pierwszy został ojcem. Pan podarował więc doktorowi Huntowi całkowicie nowy początek. Do czasu mojego pobytu w Chicago doktor Hunt ciągle jeszcze zajmował się działalnością misjonarską. Po tym długim wstępie i duchowym przygotowaniu posłuchajmy historii Lidii Tofozi. Znam ją osobiście. Lidia jest współpracownicą Earla. Znalazła Jezusa od sześćdziesiątego ósmego roku. Od tego czasu bardzo rozwinęła się duchowo. Gdy ją spotkałem w siedemdziesiątym szóstym roku, miała dwadzieścia cztery lata. W siedemdziesiątym trzecim roku Lidia poważnie zachorowała. Pierwszy lekarz stwierdził schorzenie wątroby i leczył ją na to. Stan chorej pogarszał się. Poproszono wtedy innego słynnego lekarza, który postawił inną diagnozę. Trzeci lekarz uważał, że chodzi o niewydolność serca i dał skierowanie do szpitala. Lidia poprosiła, żeby zawieziono ją do Sizabantu, do szpitala wiary i modlitwy. Przywieziono ją do Kranskop, gdzie prowadzone są godziny modlitwy. Stan jej szybko się pogarszał. Mogła przyjmować już tylko płynny pokarm, a na krótko przed śmiercią wymiotowała nawet mleko. Modlono się za nią wiele. Jej przyjaciółki czuwały na zmianę przy jej łóżku i całe noce spędzały na modlitwie. W dzień w pokoju chorej często zbierali się członkowie zespołu na modlitewną społeczność. Nie mogli jednak odwrócić biegu spraw. Paznokcie Lidii zrobiły się niebieskie, śmiertelna bladość okryła jej twarz. Pulsu już nie było. Twarz i ręce zrobiły się zupełnie zimne. Lidia nie żyła. Współpracownicy zebrali się w pokoju zmarłej, płacząc i modląc się. Panie, ona nam była taką pomocą, co teraz będzie? A co przeżywała tymczasem Lidia? Lidia widziała Chrystusa, który wyciągnął do niej ramiona. Znajdowała się w cudownym miejscu. Czy to był raj? Było tu wielu wierzących w śnieżno-białych szatach. Wszędzie panowała absolutna harmonia, cudowna jedność z Panem. Widziało się istotę każdej rzeczy. Jezus był światłością, która przenikała wszystko. Jezus powiedział do Lidii: Chcę ciebie posłać z powrotem na ziemię. Lidia nie sprzeciwiała się, choć wolałaby zostać przy Panu.
Poprosiła go tylko: Panie, daruj mi tylko jedno, żeby nigdy nic nie stanęło między tobą a mną. Tymczasem Erlo i jego zespół po kilku godzinach płaczu i modlitwy poszli do swoich zajęć. Przy zmarłej została tylko jej przyjaciółka. Po pewnym czasie i po skończeniu modlitw współpracownicy raz jeszcze przyszli do pokoju, gdzie leżała zmarła. I podczas gdy modlili się, Lidia ożyła. Zespół nie modlił się o jej wskrzeszenie i nawet o tym nie myślał. Wszyscy poddali się woli Pana. Lidia usiadła, co przedtem w ogóle nie było możliwe, i opowiedziała swoje przeżycia. Potem zażądała jeść i pić. Wszystko, co zjadła, zatrzymywała w żołądku. Szybko więc doszła do sił i od tej pory jest świadectwem Jezusa. Świadectwo to przyjmują przede wszystkim członkowie jej plemienia, Zulusów. Mówią oni: teraz wiemy, że niebo i raj nie istnieją tylko w religii białych, ale są rzeczywiste również dla nas. Lidia bowiem jest jedną z nas. Jakiejże chwały pozbawiają sami siebie niewierzący krytycy i ludzie przemądrzali, którzy siedzą obok wody życia i nie piją jej.